Ok, to mamy sobie geometrię. Mamy dwa rozłączne okręgi. O jeden, O dwa, o środkach w tych punktach. Ok. Mamy prostą K, wspólną zewnętrzną styczną do niej. I oba leżą po tej samej stronie, oba okręgi. Mamy taki śmieszny punkt C na odcinku I jeden i dwa. Także kąt A jeden, C, A dwa jest prosty, gdzie A jeden, A dwa są punkty styczności tych okręgów do wspomnianej prostej. Ok. Przedłużamy A jeden C, mamy B jeden, przedłużamy A dwa C, mamy B dwa. I okazuje się, że punkty B jeden, B dwa są takie fajne, że to właśnie przez nie przechodzi wspólna styczna, inna wspólna styczna do tych dwóch okręgów. Strasznie ciekawa sprawa. Skąd się to wzięło? Dobra. Gdyby punkt C był w punkcie I dwa, bo ostatecznie nie ma powiedziane, że, że to jest niemożliwe i to nam się do czegoś przyda, to punkt B jeden byłby, byłby mm, odcinek A jeden B jeden byłby średnicą naszego okręgu, yy, tylko że wtedy zau-, zauważcie, że yy, tutaj w tym trójkącie A jeden i jeden, A dwa, tu jest kąt prosty, bo styczność, i tu jest kąt prosty, bo to założenie o punkcie C. Mamy trójkąt o dwóch kątach prostych, sprzeczność, ok? Podobnie też, też C nie może być w I dwa, czyli C jest ściśle między I jeden a I dwa. To też znaczy, że odcinek ten A jeden B jeden nie jest średnicą. To mi się przyda, bo przez B jeden chcę wypuścić prostą styczną do okręgu pierwszego. Więc chciałem, żeby przecięła ten drugi, tą drugą prostą, tą początkową i dzięki temu mam gwarancję, że, że gdzieś ją przetnie. Czyli puszczam styczną w B jeden do okręgu pierwszego, niech przecina prostą K w punkcie D. Nie, to nie miejsce dla idiotów. Weźcie te kursory, odsuńcie. Yy, no i, I co? I chcemy pokazać, że na tej prostej B jeden D leży też punkt B dwa i że ta prosta przy okazji w punkcie B dwa jest styczna do tego okręgu. Ok? No to tak. Co tutaj jest ważne? Stwierdzenia o odcinkach stycznych B jeden D i A jeden D są, są równe. Więc trójkąt A jeden B jeden D jest równoramienny, więc wysokość tego trójkąta z punktu, z punktu D jest też dwusieczną tego kąta, a dwusieczna tego kąta zatem jest przy okazji, to był trójkąt równoramienny, jest też symetralną cięciwy A jeden B jeden, czyli przechodzi przez środek odcin-, od, okręgu O jeden. Tak, symetralna cięciwy zawsze przechodzi przez środek okręgu, ok? Czyli prosta D jeden jest prostopadła do A jeden B jeden, ale też prosta C A dwa też była do tej samej, do, do tego samego odcinka A jeden B jeden też była prostopadła. No to tak. To poprowadźmy, przedłużmy prostą jeden i dwa do przecięcia z prostą K w punkcie E. Oczywiście z punktu E by wtedy dało się puścić drugą styczną, styczną zewnętrzną. Yy, Okej. Jedna uwaga, nie zawsze takie przedłużenie da się zrobić, bo co gdy te dwie proste są równoległe? Jest to możliwe, ale tym się zajmiemy za chwilę. Na razie załóżmy, że się przecinają. Ok? I chodźmy do, na kolejny rysunek. Zatem zauważcie, na tym rysunku zostawiłem to, co jest de facto esencją w tym momencie. Mamy tutaj te dwie proste równoległe. Efekt jest dwie nowe proste równoległe. I to aż się prosi o wielokrotne zastosowanie Talesa z punktu, z punktu E. Ten kursor przenieść tam na miejsce, na miejsce z prawej strony, żeby tam było, żeby się nie, nie przeszkadzało w nagrywaniu. Yy, ok. Możemy rozpisać wszystkie proporcje z punktu E, używając literki E, czyli to do tego jest to do tego i podobnie dla prostych niebieskich.
Zobaczcie, to są te dwie, te dwie proporcje tutaj. Używamy tutaj punktu E wielokrotnie. No ale chwila, to jest tym samym co to, a to jest tym samym co to. Więc możemy, jak zwał, tak zwał, podzielić stronami albo wymnożyć na skos. Tutaj akurat jest wymnożone na skos, czyli to z tym, a to z tym. I skróci się właśnie to, co zapowiadaliśmy. E I jeden i E A dwa. Zostaje z tego następująca proporcja E D do E I dwa to jest E A jeden do E C. Otrzymaliśmy trzecią parę prostych równoległych. To jest fajny motyw, bo wygląda na dość ogólny. Wystarczą takie dwa talesy, które produkują trzeci. Jeśli mamy punkt wspólny dwóch talesów tu i punkt wspólny dwóch talesów tutaj. Ok, więc dochodzimy do <clears throat> następującej sytuacji. Że mamy, że te zielone proste, może też Wam trochę przesunę, żebyście mieli bliżej, że te dwie zielone proste też są do siebie równoległe. Ale przypomnijmy tylko, ta zielona prosta z tą niebieską była prostopadła. To było założenie zadania. A skoro to jest równoległa do zielonej i niebieskie też są do siebie równoległe, to otrzymaliśmy, że kąt I jeden D I dwa też jest prosty. Wrócę na, do oryginalnego rysunku. Co to znaczy? Że punkt D przeciął prostą K w takim punkcie, że ten kąt był prosty. I to zapewne będzie bardzo kluczowe. Teraz dokładne zlokalizowanie punktu D w ten, w ten sposób. Dobra, przejdźmy niżej, bo coś tam dalej przygotowałem. Zaraz sobie, sobie przypomnę co. Aha, to znaczy, że prawie kończymy, bo odświeżmy sobie, co było na tej niebieskiej prostej. No, na niebieskiej prostej były punkty B dwa i A dwa.
A ta prosta jest prostopadła do cięciwy B dwa A dwa i przechodząca przez środek okręgu. A jeśli puścimy ze środka okręgu prostą prostopadłą do cięciwy, to ponownie odwracamy ten motyw z początku. Jest to nic innego jak symetralna tego odcinka. No ale skoro to jest symetralna tego odcinka, nawet jest coś więcej, powiedzmy. Powiedzmy, że motyw jest taki, że ta symetralna jest linią symetrii całego odcinka. A cóż to oznacza? To oznacza, że tak naprawdę w tej symetrii punkt A dwa przeszedł na B dwa i prosta D A dwa, która była styczną do okręgu O dwa, przeszła w tej symetrii na prostą D B dwa, która, skoro to była styczna, to styczna w tej, w tej symetrii przechodzi na inną styczną, bo okrąg zachowuje się w tej symetrii. Więc prosta D A dwa, półprosta D A dwa, przechodzi na półprostą D B dwa, która jest styczna do okręgu O dwa. I firmówka twierdzi, że to już koniec, że to jest już do widzenia, ale jak dla mnie to wcale nigdzie nie było pokazane, że prosta D B dwa jest tą samą prostą co D B jeden. A przecież mogło być to różnie. Jeszcze trzeba pokazać, że, że to naprawdę spoko działa. Jak to, <clears throat> jak to pokazać, że to, jak to ładnie powiedziałem, naprawdę spoko działa? Wróćmy do pierwszego rysunku. Wróćmy do pierwszego rysunku. Hmm. Tu jest alfa, alfa, w związku z czym tutaj mamy łącznie kąt dwa alfa. Wiemy też, że, że I, D i dwa, pamiętacie, pokazaliśmy to, I, D i dwa jest kątem prostym, więc tutaj jest kąt dziewięćdziesiąt minus alfa, bo już alfa była. No więc tutaj też zostaje dziewięćdziesiąt minus alfa, czyli rzeczywiście odbiciem Symetrycznym półprostej D A dwa względem prostej D I dwa z racji tych równych kątów jest prosta D B jeden. Ale przed chwilą mówiliśmy, że właśnie na tym odbiciu leży punkt B dwa i właśnie to odbicie jest styczne do okręgu O dwa i dopiero teraz można stwierdzić, że punkty B jeden, B dwa, D są na jednej prostej i ta prosta zgodnie z definicją była styczna w B jeden do O jeden i zgodnie z dowodem jest styczna w B dwa do O dwa. No i to kończy dowód. I to w końcu kończy dowód. Dobra. Jeszcze mała errata, bo nie powróciłem w końcu do przypadku, gdy proste A jeden, A dwa, czyli prosta K i prosta I jeden i dwa są równoległe, czyli taki punkt E nie istnieje. Co wtedy? Wtedy mamy taką sytuację, to się dzieje tylko wtedy, gdy promienie obu okręgów są równe. Yy, czyli, że co? Czyli jeśli by zobaczyć na ten, na ten dolny okrojony rysunek, to dzieje się to wtedy, gdy tu są dwa kąty proste, to są równe odcinki, więc mamy równe i równoległe odcinki. Figura A jeden, A dwa i dwa i jeden jest równoległobokiem, a nawet prostokątem. Ale jeszcze te dwie niebieskie też były równoległe, więc tak naprawdę w czworokącie D, A dwa, C i jeden mamy dwa boki, dwie pary boków równoległych, więc jest to równoległobok. Czyli też odcinek I jeden C jest równy D A dwa. Ale co to oznacza? A to oznacza tyle, że skoro to był prostokąt, czyli te duże były sobie równe, te małe są sobie równe, to również A jeden D jest równe C i dwa. Ale też równoległe, więc mamy czworokąt A jeden D i dwa C, który ma parę boków równych i równoległych, więc jak widać z tej pary boków równych i równoległych też powstał nam kolejny równoległobok A jeden D i dwa C. I te dwa odcinki, które już w poprzednim sposobie też były oznaczone na kolor zielony, one i w tym przypadku są do siebie równoległe. I przypominam, tu był kąt prosty, więc i tu był kąt prosty, bo oba te zielone są do siebie równoległe i są prostopadłe do obu tych niebieskich, które były do siebie równoległe. To można przedstawić na Yy, takie porównanie. Nowe, nowy przypadek, ten szczególny, gdy mamy proste równoległe A jeden, A dwa i I jeden, I dwa i ten stary przypadek, gdy jednak istniał punkt przecięcia. W obu przypadkach doszliśmy do tego samego układu pomiędzy zielonymi a niebieskimi prostymi i tak naprawdę dalszy ciąg rozumowania jest tak jak w poprzednim przypadku. To brakowało tej części. Ta część jest odpowiednio w firmówce omówiona, w dobrym miejscu, dobrze zapisana. Ja o niej zapomniałem, zapomniałem wrócić. I jeszcze niespodzianka, jako że jest dwudziesty pierwszy czerwiec, godzina szesnasta trzydzieści prawie. Ten filmik się ukazuje za półtorej godziny na YouTubie. I to jest ostatni filmik z tej serii nagrań rozwiązywanie zadań z olimpiady. Rozwiązywałem w lutym zadania z moimi uczniami na żywo, tak eksperymentalnie, tuż przed drugim etapem olimpiady. Zebrałem ich wszystkich razem i to jest ostatni filmik, który nagrałem z tamtego spotkania. Więc co się przez te pół roku wydarzyło? Bo było kilka filmików ze spotkaniami na żywo i było dziesięć filmików z właśnie rozwiązywaniem zadań, które co dwa tygodnie publikowałem tu na kanale. Co tu się stało przez te pół roku? Było około piętnaście tysięcy wyświetleń, łącznie wszystkich filmików, tysiąc godzin oglądania, trzystu subskrybentów. Pod wszystkimi filmikami było około siedemdziesiąt komentarzy. Jeden z tych filmików z nierównością rozszedł się bardzo mocno. Odpowiada on za około dwadzieścia procent tych liczb, nie wchodząc w szczegóły. I co do odwiedzin, komputery, telefony były mniej więcej pół na pół, jeśli chodzi o odwiedzających. No więc cieszę się, że mogłem coś fajnego wnieść do matematycznej społeczności olimpijskiej w internecie, na YouTubie. Mam nadzieję też, że nie będę jedynym kanałem, który takie coś robi i już nie jestem, jestem tego pewny, ale, ale to też mam nadzieję, że będzie inspiracja do powstawania fajnych materiałów. Szczerze mówiąc, kosztowało mnie to dość sporo pracy, więcej niż się spodziewałem, więc na ten moment będzie przerwa. Przerwa, nie będzie więcej filmików odnośnie zadań z olimpiady, chwilowo nie będzie więcej nagrywania na żywo. Czy wrócę w kolejnym roku szkolnym, czy kiedyś, tego nie wiem. Na ten moment cieszę się, bo doprowadziłem ten projekt do końca, tą część, którą chciałem i czeka mnie teraz zasłużona przerwa. Więc jak te rączki pokazują, dziękuję Wam za towarzyszenie mi w tych wszystkich filmikach i w jakiejkolwiek formie mam nadzieję do zobaczenia, do usłyszenia w przyszłości. Trzymajcie się. Cześć!